Hej, jestem Emilia z Fabryki Dygresji i dzisiaj opowiem Wam, jak wygląda proces wydawniczy książki. Zapraszam na odcinek. Kiedy książka trafia do wydawcy, a umowa z autorem zostaje już podpisana, wtedy rozpoczyna się proces wydawniczy, o ile oczywiście jest miejsce w planie wydawniczym. Jeżeli tego miejsca nie ma, to trzeba trochę poczekać, aż książka zostanie a, wciśnięta pomiędzy inne projekty. Aż po prostu nadejdzie jej czas. Często niestety zdarza się, że w wydawnictwach tradycyjnych jest wiele opóźnień. Dlatego trzeba uzbroić się w cierpliwość albo zawczasu zawrzeć informacje o czasie wydania książki w umowie wydawniczej w odpowiednim paragrafie. Najpierw prace rozpoczynają się od redakcji. Redakcja to coś innego niż korekta. Odbywa się ona w pliku wordowskim, tudzież w innym formacie, w jakim autor nadesłał książkę do wydawnictwa. Redaktor poprawia tekst tak, by był łatwo przyswajalny dla czytelnika. A to oznacza, że nie zajmuje się każdym przecinkiem czy literówką, tylko uszlachetnia tekst, nadaje mu odpowiedniego kształtu i sformułowania, które są trudno przystępne, bo tak niestety sformułował je autor, zamieniają się w piękne konstrukcje zdaniowe. Dobry redaktor oczywiście wyłapie też błędy ortograficzne, składniowe, gramatyczne, a i zajmie się wszystkim tym tak, by korektor nie miał później już za dużo roboty. Redaktor oczywiście sprawdza też merytorykę wypowiedzi. Zatem jeżeli autor pisze, że jego bohater studiuje w, na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza psychologię mm, i robi z niej licencjat, to redaktor, dobry redaktor dostrzeże, że jest to niemożliwe, ponieważ na Uniwersytecie Adama Mickiewicza można studiować psychologię jedynie od razu, e, kończąc studia na etapie magistra, czyli są to jednolite studia pięcioletnie. Redaktor jest też bardzo czujny, więc jeżeli na początku autor pisze, iż jego bohater mieszkał na trzecim piętrze, a potem coś się dzieje i już mieszka na czwartym, to również redaktor takie rzeczy poprawia. Po etapie redakcji następuje korekta, czyli faktycznie e, odpowiednia osoba czyści te wszystkie błędy interpunkcyjne, ortograficzne i wówczas tekst trafia do składu.
Osoba, która zajmuje się składem, rozplanowuje tekst tak, by był na tylu stronach, na ile wydawnictwo ma budżet, a do tego, by tekst czytał się bardzo dobrze. Musi być zatem dobrany odpowiedni font, a także światła między wersami. Do tego dochodzą inne bajery, jak żywa pagina oraz projektowanie czwórki tytułowej, czyli imienia i nazwiska autora w taki sposób, żeby był podobny lub identyczny jak do tego z okładki. No właśnie, okładka. Okładka najlepiej moim zdaniem a, powinna być tworzona już od samego rozpoczęcia procesu wydawniczego, aczkolwiek nie w każdym wydawnictwie tak się dzieje. Moim zdaniem, ponieważ bardzo duży nacisk kładę na prace marketingowe, im wcześniej rozpoczniemy pracę nad okładką, tym lepiej. Słyszałam historię, że niestety autorzy wypowiadali umowę w wydawnictwach tradycyjnych, bo kształt okładki, czyli konkretnie to, co było na niej zaprezentowane, nie pasowała do treści książki. Często zdarza się tak, że powieści obyczajowe przez wydawnictwa są spychane do romansów i okładka e, poważnej książki o relacjach rodzinnych ma na sobie na przykład faceta z gołą klatą, ale y, to po prostu zależy od tak naprawdę wydawcy. Są też piękne okładki e, tworzone przez artystów i um, dobrze wiemy, że ludzie kupują oczami, dlatego im lepsza jest okładka, im bardziej przyciąga oko, tym lepiej dla sprzedaży książki. Ciekawostka. Jeżeli nazwisko autora, takiego jak na przykład Remigiusza Mro- Mroza, Remigiusza Mroza, Katarzyny Bondy albo Stephena Kinga, ma znaleźć się na okładce jego książki, to nazwisko będzie jak najbardziej wyeksponowane jak największym stopniem fontu. Natomiast jeżeli jest to debiut albo druga lub trzecia książka z rzędu danego autora, wówczas tytuł będzie miał największą siłę oddziaływania i to on będzie wyeksponowany. Jeżeli zatem jesteście debiutantami, a tudzież self-publisherami, zadbajcie o to, by tytuł był naprawdę efektowny. Co jeszcze mogę powiedzieć? Może to, że e, kiedy tekst już zostaje złożony, wówczas trafia do kolejnej korekty. I do kolejnej, i do kolejnej.
Again.
And again. And again.
aż pozostanie wyczyszczony z literówek. Następnie trafia on wraz z okładką do drukarni. Jeżeli nakład liczy do tysiąca egzemplarzy, drukarnia będzie cyfrowa, a jeżeli nakład jest większy od tysiąca egzemplarzy, druk odbędzie się w systemie offsetowym. Im więcej drukujemy w pierwszym nakładzie egzemplarzy, tym tańsza jest cena jednostkowa jednej sztuki książki. Następnie książka z drukarni po dwóch tygodniach, czasami po miesiącu, jeżeli jest to na przykład album z kolorowymi ilustracjami, książka trafia do wydawnictwa, tudzież do autora, jeżeli jest to self-publishing. Stamtąd trafia do dystrybucji, o ile ta dystrybucja istnieje, ponieważ jeżeli jest to self-publisher, to być może prowadzi on jedynie sprzedaż za pośrednictwem swojej strony internetowej. A natomiast jeżeli jest to duże wydawnictwo, to przekazuje kilkaset lub kilka tysięcy nawet egzemplarzy do hurtowni i hurtownie rozprowadzają książkę do różnych księgarni lub księ- sieci księgarskich w całej Polsce. No i wówczas ludzie mogą sobie zamówić książkę z internetu, ze swojej ulubionej księgarni, albo po prostu iść do centrum handlowego i ściągnąć taką książkę z półki. Z jednej strony więc widzicie, że proces wydawniczy tak naprawdę to szereg uporządkowanych jedna po drugiej czynności i może wydawać się to Wam bardzo proste, ale istnieje tutaj naprawdę sporo niebezpieczeństw. Na przykład objętość książki. Zakładamy, że napisaliśmy książkę i ma ona powiedzmy sześć arkuszy wydawniczych, ale gdy trafia do redakcji, redaktor patrzy i myśli sobie, aha, no dobra, no w tym miejscu nie wiadomo, dlaczego bohater zachował się tak, a tak. A w tym miejscu w ogóle powinien być punkt kulminacyjny, albo, ale go wcale nie ma. I każe autorowi dopisać kilka kolejnych akapitów, a być może nawet rozdziałów. I w ten sposób książka się rozrasta. A wiadomo, że im więcej objętości tekstu a, mamy do obrobienia, tym dłuższa będzie praca na przykład korektora. Zwiększy się także budżet. Jeżeli wydawnictwo wygospodarowało na przykład um, cztery tysiące na redakcję i korektę takiej książki, a ona nagle powiększa, podwaja swoją objętość, wówczas mogą się rodzić problemy natury finansowej. No to wszystko wychodzi w trakcie.
Problemy dzieją się także z okładkami. Niestety czasami wizja grafika, wizja wydawcy oraz pomysł autora totalnie ze sobą się gryzą. Grafik sugeruje się swoim doświadczeniem oraz zdolnościami artystycznymi. Wydawca chce przede wszystkim doprowadzić do sprzedaży książki, no a autor jakiś tam projekt już od samego początku miał i ciężko mu zmienić swoje preferencje co do tego, co ma przedstawiać taka okładka. Wówczas niestety dzieje się tak, że proces może się przedłużyć z tego powodu, że wszystkie trzy strony się ze sobą kłócą. Dlatego ważne jest, żeby znaleźć odpowiedniego grafika lub też w umowie wydawniczej zastrzec, co w takim przypadku, jeżeli okładka nam się nie spodoba. Pamiętam też jeszcze za czasów, kiedy pracowałam w wydawnictwie, że po okresie, kiedy autor e, może poprawić swoją książkę po redakcji, bo jest jeszcze taki moment, że odbywa się korekta autorska w trakcie procesu wydawniczego, a wówczas autor wykorzystuje powiedzmy dwa tygodnie, które ma określone w umowie, i nadużywa cierpliwości wydawnictwa, bo przeciąga temat, przeciąga czas oddania tekstu o kolejne tygodnie, czyli po upływie dwóch tygodni cisza i tak się rozwleka ten czas. Warto zatem też wygospodarować sobie wcześniej ten moment na zrobienie poprawek, na zapoznanie się z najnowszą wersją własnego tekstu i wcześniej zapytać wydawcy, kiedy mniej więcej do tego dojdzie, żebyście byli gotowi, żeby ta współpraca przebiegała bardzo sprawnie dla obu stron. W przypadku self-publishingu bardzo duże znaczenie ma druk książki, czyli to, z jaką drukarnią się współpracuje, ponieważ niektóre niestety traktują autorów niezależnych jako mm, no, takich niegodnych zaufania partnerów. Dlatego często dają najgorszego sortu papier, jakąś taką okładkę na kredzie, która jest tania, ale niestety też się gnie, bo jest niskiej gramatury i w ogóle nie ma sztywności, także niestety różne rzeczy się dzieją. Warto tutaj zatem współpracować ze sprawdzoną firmą i myślę, że najlepszym rozwiązaniem po prostu będzie skontaktowanie się z kimś, kto już ma doświadczenie w tym temacie i może polecić jakąś dobrą drukarnię. Czy to jest moment na reklamę? Nie wiem tego, ale pamiętajcie, że jeżeli macie jakieś pytania, to możecie się po prostu ze mną skontaktować pod adresem mailowym kontakt małpa fabryka dygresji kropka p l i co będę mogła, to doradzę. Zapraszam też Was na mojego bloga fabryka dygresji kropka p l, na którym znajdziecie dużo innych porad a propos tematyki wydawniczej, dużo bardziej szczegółowych artykułów niż ten filmik, który dzisiaj dla Was przygotowałam. A jeżeli um, potrzebujecie wskazówek odnośnie pisania i marketingu książki, a więc nie tylko wydawania, to również koniecznie odwiedźcie mojego bloga i zapiszcie się na newsletter, żeby nie przegapić nowości. Znajdziecie mnie także na Instagramie. A moje konto nazywa się Emilia Teofila, tak jak zresztą ja. Zapomniałam się przedstawić na początku. Tak czy siak, dzięki za uwagę i do zobaczenia.